Troszeczkę później niż zwykle, ale standardowo dla początku roku. Dopiero piętnastego lutego otrzymujemy informację o inflacji za styczeń, ale są to dane dopiero wstępne. I ta inflacja, jeżeli chodzi liczbowo, wygląda całkiem dobrze, ponieważ wynosi trzy i dziewięć dziesiątych procent, czyli dość znaczny spadek. Dość znaczny spadek odczytu rocznego inflacji to i tak oznacza trzy i dziewięć dziesiątych procent drożej niż przed rokiem, a miesiąc do miesiąca jest to drożej o cztery dziesiąte procent, czyli nadal dość sporo. Oprócz tego, że dane otrzymaliśmy troszeczkę później, to mamy troszeczkę zmienioną też tabelę od GUS. Tym razem nadal mamy żywność i napoje bezalkoholowe wyliczone procentowo i jest tu poziom cztery i dziewięć dziesiątych procent. Mamy napoje alkoholowe i wyroby tytoniowe, czego na co dzień nie mamy, które drożeją rok do roku w tempie osiem i pół procenta. Mieszkanie ogólnie drożeje, nasze użytkowanie mieszkania o dwa i trzy dziesiąte procent, ale same nośniki energii, które mamy podawane standardowo, tanieją o dwa i jedna dziesiąta procenta. Transport ogólnie tego, co miesiąc nie mamy podawanego, tym razem tanieje rok do roku o cztery i cztery dziesiąte procent, natomiast paliwa do prywatnych środków transportu, które to mamy co miesiąc podawane, tanieją o osiem i jedna dziesiąta procenta. Spadek do poziomu trzy i dziewięć dziesiątych procent to jest zdecydowanie bardzo dobry wynik jak na ostatnie lata. Jest to spadek o dwa i trzy dziesiąte procent. Ostatnio taki spadek notowaliśmy między naszym szczytem inflacyjnym, czyli lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a marcem. Niemniej jednak trzy i dziewięć dziesiątych procent, mimo że na tym wykresie wygląda dość dobrze, jest to wynik raczej zły. Świadczy o tym to, że nie jesteśmy w celu inflacyjnym. Nasz cel inflacyjny dwa i pół punktu procentowego, a procentowe odchylenie stawia ten cel na poziomie trzy i pół punktu procentowego. Dopiero jeżeli zejdziemy poniżej trzy i pół punktu procentowego, możemy powiedzieć, że coś wróciło do normy. Jeżeli zwrócimy uwagę na odczyty miesięczne, czyli ile wynosi inflacja porównując dwa kolejne miesiące po sobie, mamy cztery dziesiąte procent i jest to wynik dość wysoki, może nie tak wysoki jak obserwowaliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, ale taki, który dosyć często obserwowaliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Wskaźnik styczniowy na poziomie sto trzy i dziewięć dziesiątych procent jest najniższym od naszego szczytu inflacyjnego, który to przypadł na luty dwa tysiące dwudziestego trzeciego i można powiedzieć, że jesteśmy już w rocznym cyklu inflacji opadającej. I tak na razie powinno się utrzymać, ale niedługo później, czyli za kilka miesięcy, może nie za parę, a za kilka, możemy mieć niestety zwrot w tej sprawie i inflacja może ponownie zacząć rosnąć. Wskaźnik miesięczny na poziomie sto przecinek cztery to dość wysoki wskaźnik, ale mieszczący się w granicach tego, co się w gospodarce dzieje. Generalnie w poprzednim roku miewaliśmy lepsze i gorsze wyniki. Dopiero jeżeli tutaj mamy wskaźnik poniżej stu, znaczy, że ceny spadają. A takie wskaźniki przez ostatni rok mieliśmy tylko dwa, w lipcu i wrześniu, co jest dosyć akurat em, w miarę spotykanym zjawiskiem. W styczniu przekroczenie poziomu stu procent jest generalnie rzeczą naturalną. Możemy się przyrównać do krajów Unii Europejskiej i pozytywem jest na pewno to, że schodzimy z pierwszego miejsca, bo bardzo często przy odczytach wstępnych byliśmy na pierwszym miejscu. Później w os-, odczytach ostatecznych, kiedy już wszystkie kraje Unii Europejskiej podawały inflację, spadaliśmy w tym zestawieniu raz mniej, raz więcej, ale generalnie w odczytach wstępnych byliśmy na prowadzeniu. Teraz jesteśmy na piątym miejscu i to jest na pewno pozytyw. Można też zwrócić uwagę na to, że Europa jest dość podzielona. Część krajów ma wzrosty, część spadki i jest to mniej więcej rozłożone po połowie. dziesięć krajów w górę inflacja, trzynaście w dół. Warto zwrócić uwagę, że te kraje, które mają wysoką inflację, generalnie odnotowują teraz spadki, a te, które mają inflację troszkę niższą, raczej notują wzrosty. W strefie euro mamy lekki spadek z poziomu dwa i dziewięć za grudzień do dwa i osiem za styczeń. Niestety zobaczymy, jak długo się ta sytuacja, e, utrzyma. Powinniśmy mieć w najbliższym czasie jeszcze spadki, ale raczej nie osiągniemy takich dobrych wyników jak kraje z dołu tabeli.